Tutaj szatnię można przejść przez, tak? Tam, gdzie dzieciaki się przebierają.
Dobry wieczór Państwu. Witamy serdecznie wszystkich przybyłych gości. Nasz dzisiejszy wieczór poświęcony jest niezwykłym ludziom. Mówimy dziś o babci i o dziadku. To oni tulili nas, gdy obok nie było mamy i taty. To u nich spędzaliśmy wakacje. Tam rozpoczynały się nasze pierwsze przygody. Tam były zimne i ciepłe lody. Babcia to ciepła dusza z chustką na głowie. To ona chodziła za nami z talerzem ze śniadaniem, to ona dawała nam witaminy, otwierając wielki słoik z malinowym sokiem. Z babcią zamiatałyśmy ganek, na który rosły w doniczce kwiaty i kot przeciągał się leniwie.
A dziadek, wiecznie zajęty swoimi sprawami, krzątał się po podwórzu, rozmawiał z czarnym kotem. A kiedy się go o coś zapytało, odpowiadał, że nie ma czasu na takie głupoty. Potem brał nas na kolano i wspominał dawne czasy, te dni, kiedy był młody. W każdym bądź razie bez nich, bez dziadka i babci, nie byłoby i nas, i naszych rodziców.
Ja nazywam się Agnieszka Morańska-Ryder i obok mnie Maciej Mikołajczyk. Zapraszamy wszystkich na poezję, którą my widzimy własnymi oczami. Zapraszamy Was do świata, w którym nigdy nie byliście i nigdy nie zapomnicie. Wspominamy w wierszach naszych przeszłość, mówimy o teraźniejszości i przyszłości. Niezapomniani są nam też ci, którzy już odeszli. W poezji, którą odczytamy, spotkacie Państwo odczucia nasze i innych. To usłyszane przypadkiem rozmowy na ulicy obcych nam ludzi. Nasz dzisiejszy wieczór urozmaicą nam dzieci z przedszkola Pod Dębami, grupa Kaczeńca. Zapraszamy dzieciaczki na scenę.
Witamy wszystkich, <clears throat> witamy wszystkich na tej sali. Dziś wnukowie będą grali. Być aktorem trudna sprawa, nie każdemu biją brawa. Lecz dziś obca jest nam trema, dziadkowie z nami, nerwów nie ma.
Składamy życzenia bardzo kolorowe, żeby babcie były wesołe i zdrowe, a dziadek nie płakał, tylko z nami skakał.
Niechaj, niechaj dziadzio z babunią tak nam długo żyją, póki komar i mucha morza nie wypiją. A ty, mucho, ty komarze, pijcie wodę powoli, aż się dziadzio z babunią nażyją do woli.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? To babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej, znaczył więc i co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę sto. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co? I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni niż dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, że żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Kocham mocno babcię, dziadka, to nie żarty, moi mili. Dzisiaj im życzenia składam, by sto latek jeszcze żyli.
Kiedy smutek mnie ogarnia i wszystkiego mam już dość, to dziadek mocno mnie przytuli, o to go nie trzeba prosić.
Gdy pomyślę o łakociach, babcia zaraz coś upiecze. Muszę przyznać, te wypieki najwspanialsze są na świecie.
Babcia z dziadkiem w wolnych chwilach przekazują wciąż wytrwale swym kochanym wnukom, wnuczkom rad życiowych całą gamę.
Co to za hałas, skąd tyle krzyków? Każdy coś nosi w swoim koszyku. Każdy jest strasznie przejęty.
Bo my dla babci mamy prezenty.
To złota rybka.
Choć jeszcze mała.
Choć jeszcze mała, będzie życzenia babci spełniała. Niech pływa rybka w przejrzystej wodzie i trzy życzenia niech spełnia co dzień.
A ja przyniosę buty bajkowe, lekkie, wygodne, ciepłe, mylowe. Takie akurat na babci nogę, żeby do sklepu skracały drogę.
A ja stoliczek bajkowy mam, który się
Zawsze.
zawsze nakrywa sam. Na tym stoliczku na za zawołanie zjawia się obiad albo śniadanie.
A tu jest, babciu, książka z bajkami. Możesz ją wnukom czytać czasami.
Kochane babcie, kochani dziadkowie, przy dzisiejszym święcie życzymy wam zdrowia, szczęścia najgoręcej.
Wiele cierpliwości, co dzień dużo siły, pogody radości i uśmiechów miłych.
Pieniędzy, a jakże,
A kłopotów?
a kłopotów wcale, w poście zaś powagi, zabaw karnawale.
Ciepłych butów w zimie, w lecie dużo słońca, można by wam życzyć i życzyć bez końca.
Więc na zakończenie
Każdy głośno.
każdy głośno powie:
Niech nam żyją babcie, a także dziadkowie!
Przedszkolaczki jeszcze wrócą do nas, a my w tej chwili zapraszamy Państwa troszeczkę na posłuchanie naszej poezji. Również są to wiersze o babci i o dziadku. Są to wspomnienia naszych dziadków lub też naszych znajomych. Dziadek to ojciec mojej mamy. Już starszy. W sumie to już go nie ma. Jeszcze nie tak dawno widziałam go za zasłoną dnia i nocy. Dziś pozosta- wspomnienie pozostało. Odszedł. Jaka szkoda. Zawsze opowiadał historię, jak to on hodowcą był, dzielnym pracownikiem. Życiowe wspomnienia, pieniężne nagrody, duma w kieszeni, zawsze przez dyrektora chwalony. Osładzał me życie kilogramem cukru. A gdy mieszkał u mnie, wysyłał mnie po świeże bułki i wodę. Zawsze te same zakupy na kartce zapisane. A jak zostawały dwa grosze, to moje były i mówił, to tak za drogę. Potem liczył kalorie i wpisywał je do zeszytu. Przeliczał dolary na złotówki złożone w skarpecie. Taki był mój dziadek Tadek.
Pamiętam ten czas, kiedy każda chwila dla wszystkich nas przepiękna była. I gdy na strychu wciąż się bawiliśmy, dziadkowe ciuchy na siebie wkładaliśmy. Tam prawdziwe mleko tak nam smakowało, że wciąż i ciągle było nam go mało. I jeszcze gdy w lesie pomiędzy jagodami ganialiśmy się, będąc Indianami. I nawet wtedy, gdy na nas krzyczała, to bardzo niedługo, po prostu nie umiała. A później, chociaż troszkę na nas zła, biło od niej ciepłe, słoneczne światło dnia. Nieraz chciałbym wrócić do tamtych momentów, stać się znowu dzieckiem, nie znać zamętów, przytulić głowę do babci ramienia, bo ona spełniała dziecięce marzenia.
Babciu, czy ty wiesz, ile radości dajesz mi swoim uśmiechem? Do dziś pamiętam, jak karmiłaś mnie swoją wielką łyżką. W dużym kubku dawałaś mi herbaty. Babciu, tak bardzo cię kocham. Chciałabym ci dać białe bzy, dosięgnąć dla ciebie gwiazd, łodzią po jeziorze zabrać cię na spacer i trzymać cię za ręce. Babciu, gdzie jesteś? Biegnę do ciebie. Wskaż mi proszę drogę.
Na jednej z półek, gdzie dom mój rodzinny, leży zegarek, nieco od innych inny, z grawerem na spodzie i podziękowaniami za budowanie kraju naszego z czasów komunistycznej tyranii. Bo dziadek mój Michał budował ten kraj. Kiedy zburzony po wojnie światowej powstawał na nowo ten dzisiaj nasz raj. I z dumą dziś niosę o tym opowieść. I tamte czasy pamięta zegarek. Ten nieco inny od innych wielu, bo taki wspaniały był mój dziadek. I zawsze mi szeptał, mój mały przyjacielu.
Często myślę o tobie, babciu, choć nie piszę listów i nie dzwonię do ciebie. Zaglądasz do skrzynki, znowu pustka. Telefon nawet nie drgnie. Tyle razy od ciebie pocałunek w, co, w czoło dostałam, do dziś go nie starłam. On dla mnie jak dotyk anioła. Cisza wokół, pustka. Ty stoisz w oknie i czekasz na ptaki, na ruch drzewa, na drgnięcie kwiata. Przez zamknięte okno liczysz spadające liście, cegły starego niemieckiego kościoła. Tyle wspomnień mam o tobie. Kolejny wiersz już piszę. Babciu, dlaczego nie ma cię tuż obok mnie? Ja tak bardzo chciałabym wtulić się w ciebie.
Kiedy byłem małym dzieckiem, bardzo często odwiedzałem dom, w którym moja babcia mieszka i gdzie zawsze miły głosu ton. Tam, gdzie piękny zapach ciasta rozpościerał po pokojach się, gdzie na obiad i kolację było to, co smakowało mnie. Miła kołdra i poducha wiosną wciąż pachniała tam i gdziem bajek ciągle słuchał, co w pamięci wciąż je mam. Dzisiaj jestem już dorosły, ale dzięki babci swej nie zapomnę zapachu wiosny. Za to dziś dziękuję jej.
Wiesz, myślałam, by kupić ci bukiet róż, lecz nie chcę, by one uschły. Myślałam o wazonie ręcznie robionym, o szkatułce ze złota srebrem zdobionym, lecz to wszystko taka sztuka. Postanowiłam jednak wiersz napisać, tak serce mi podpowiedziało. Bo słowa jednak, które są zapisane, nie znikną jak inne wszystko. Słowa w księdze mej zapisane, na górze moje nazwisko, a na dole obraz dla ciebie i moje słowa. Jesteś mi taka droga, babciu moja, nie tylko moja, lecz moja kochana.
Tam, gdzie stoi ten dom, gdzie ta czarna ulica, a za nią las, przeżywałem dziecięce i młode przygody. W lesie toczyłem bitwy, stawiałem szałasy. Ulica była lądowiskiem papierowych samolotów albo torem wyścigowym dla bolidów na dwóch kołach. W domu, wtedy tak dla mnie ogromnym, zawsze pachniało plackiem. Tam po raz pierwszy wraz z kuzynostwem wystawialiśmy nasze dziecięce sztuki, małe przedstawienia na różne okazje. I zawsze było przytulnie, tam gdzie stoi ten dom.
Starość nasza, osamotnienie nasze, samotnie dźwigany chleb ze sklepu, samotne spacery z kotem. Nasza starość, każdy jej dozna, dziś lub jutro. Nikt z nas tak naprawdę nie wie kiedy. Mimo wszystko czekamy na nią, boimy się, lecz staramy się żyć normalnie. Starość nadejdzie jak listonosz z telegramem, nawet nie zapuka. Nie zapyta, czy wejść może. Rozgości się jak u siebie. Siądzie na stołku do obierania kartofli i poprosi o herbatę.
Z samotnością można się pogodzić. Wystarczy być jej przyjacielem. A łzy? One są po to, by oczyszczać, bo później, choć samotna, samotny, to tylko się śmiejesz i śmiejesz. Przyjmuj samotność jak przyjaciela.
Nad brzegiem jeziora jej dom stoi, ze starej strzechy, a w nim moja babcia. Na sofie poduszki ręcznie robione i ten koc, którym przykrywała nogi. Babcia to jedyna osoba, co w sercu tyle miłości nosi. Jej dłonie, jej serce, to imię jej dziś tu z nami gości. Gdy odwiedzam ją choć rzadko, ona tuż przy oknie stoi. Przy niej stół i dwa krzesła. Na jednym siedzi ona, drugie czeka na gościa. Ona zamyślona z dłonią pod brodą i jej kwiaty. Jej dom świecący zielonością i ta jej miłość, babciu nasza kochana.
Proszę, usiądź. Opowiedz mi swoje życie, siedząc na tym krześle i będąc tylko swoją duszą. Opowiedz mi o wojnie i o tym, jak ją przetrwaliście. I o Verdun, gdzie cię postrzelono. I jak później żyliście niespokojnie. Mój ojciec, a twój syn nadal posiada ten pocisk i jeszcze kilka zdjęć. Proszę, podziel się ze mną tym, dziadku.
On. Dziadka Franka pamiętam za mgłą. To tato mojego ojca. Lecz wiem, gdzie mieszkał i jak żył. Ta mała kuchnia, lodówka i babcia stojąca przy kuchence gotująca zupę. Dziadek siedzący tuż przy stole czytający gazetę. A kiedy przychodził do nas, zawsze siedział w tym samym miejscu. W kuchni, na tym samym taborecie. I wiem, że mój dom stawiał z ojcem i matką moją. Wszystko własnymi siłami. Dziś też już go nie ma, lecz mam moje wspomnienia i tego mi nikt nie zabierze.
Nie można obrażać się na starość. Ona jest po to, byśmy pamiętali, że kiedyś mogliśmy biegać po stromych schodach tylko dlatego, by powiedzieć komuś o swojej miłości. I po to, byśmy mogli wspominać ten czas, gdy mogliśmy pić i palić. I po to, że kiedyś tańczyliśmy noce całe. I po to, że pracowaliśmy w pocie czoła. I po to, by z wnukami chodzić na spacery. Jak również po to, że kiedyś zdobywaliśmy złote medale. Więc nie można się obrażać na nią, lecz dziękować trzeba Bogu i ziemi, że nosi nas na swej skórze i przyjmie kiedyś do siebie.
Babciu, powiedz mi, gdy będziesz potrzebowała, abym podała ci rękę. Uśmiechaj się do mnie i opowiadaj mi swoje historie, te wspomnienia z dzieciństwa. I jeszcze nie zapomnij o tym starym domu, gdzie wychowywałaś swoje dzieci. To wszystko dziś jest dla mnie tak ważne. Nie umiem tego określić słowami. Starałam się namalować obraz, który opisze mą miłość do ciebie, lecz brakło mi farb. Pędzel stracił już ostatnie włosie. Malowałam już na krańcach płótna, sama, samą resztką pędzla. Zostało mi tylko to, co utrzymałam w dłoniach. Patyk sam nabrał życia i na obrazie nam napisał wiersz w kilku słowach. Sam wywijał literki skośne, nie patrząc na słowa, i powstało serce, a w nim babciu, kocham cię. Proszę Państwa, to koniec naszej poezji. Jeszcze raz dziękujemy bardzo. Jeszcze raz na scenę zapraszamy przedszkolaków.
Sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, niechaj żyją nam.
Kto?
Babcia i dziadek!
Dla dziadka?
Ale od razu mnie zobaczyłeś? Od razu, bo ja naprzeciwko ciebie stałem cały czas. Gdzie mam? Co? Nie.
Zobacz, tam zobacz, ktoś nie dostał serduszka, żeby wszyscy dostali. Gdzie te te? Idźcie zobaczyć, kto nie dostał serduszka jeszcze. Może na kamerę. Idź jeszcze po serduszka i zobacz, kto jeszcze nie ma nikogo. Teraz już nie musi to być dziadek.
Zapraszamy jeszcze raz przedszkolaki na scenę.